Cześć wszystkim. Pomyślmy dzisiaj o maszynie, która choć zrodziła się w czasach zimnej wojny, wyglądała jak coś prosto z filmu science fiction. Mówię o samolocie, który nie tyle bił rekordy, on je po prostu anihilował, na zawsze zmieniając reguły gry na niebie.
No dobrze, to zacznijmy od prostego, ale kluczowego pytania. Jak myślicie, jak szybko człowiek kiedykolwiek leciał samolotem z silnikiem, który, no wiecie, zasysa powietrze? Jaka jest ta absolutna granica prędkości?
A odpowiedź brzmi trzy tysiące pięćset dwadzieścia dziewięć i pół kilometra na godzinę. Zatrzymajmy się tu na sekundę. To nie jest jakaś teoria, to oficjalnie zmierzony rekord. Prędkość tak absurdalna, że w mgnieniu oka w każdej sekundzie pokonuje się prawie kilometr. Niesamowite, prawda?
I ten niewiarygodny rekord należy oczywiście do jednej, jedynej maszyny. Mowa o Lockheed S R siedemdziesiąt jeden Blackbird. I wiecie co? Mimo że minęły już dekady od jego ostatniego lotu, ten samolot wciąż jest ikoną, symbolem potęgi inżynierii i, nie bójmy się tego powiedzieć, ludzkiej odwagi. No ale właśnie, jak? Jak w ogóle udało się zbudować coś takiego? Jak inżynierowie poradzili sobie z wyzwaniami, które w latach sześćdziesiątych brzmiały jak czyste science fiction? Otóż głównym wrogiem, takim prawdziwym demonem prędkości była temperatura. Bo wyobraźcie sobie, przy prędkości ponad trzykrotnie większej od dźwięku, tarcie powietrza jest tak ogromne, że rozgrzewa poszycie samolotu do czerwoności. Zwykłe aluminium, z którego wtedy budowano samoloty, po prostu by się stopiło, dosłownie. Rozwiązaniem musiał być więc materiał, no, dosłownie z kosmosu. Aż osiemdziesiąt pięć procent konstrukcji Blackbirda to tytan. A tytan w tamtych czasach to był nie tylko kosmicznie drogi metal, ale też był piekielnie trudny w obróbce. Zbudowanie z niego całego samolotu to była po prostu rewolucja. A sercem tej bestii były oczywiście silniki. Te, które tu widać, Pratt and Whitney J pięćdziesiąt osiem, to, to jest po prostu majstersztyk inżynierii. Unikalna hybryda, która przy niższych prędkościach działała jak zwykły silnik odrzutowy, a przy wyższych magicznie przekształcała się w silnik strumieniowy. To pozwalało mu być super wydajnym w każdych warunkach.
A teraz uwaga, bo to jest jedna z tych historii, które brzmią jak totalny absurd, a są dowodem czystego geniuszu. Na ziemi przed startem Blackbird przeciekał paliwem. Tak, dobrze słyszycie, kapało z niego na potęgę. A wszystko to było celowe. Jego tytanowe panele były montowane z luzem, bo inżynierowie policzyli, że dopiero w locie, gdy metal rozgrzeje się do setek stopni, rozszerzy się i uszczelni całą konstrukcję co do milimetra. Genialne!
No dobrze, czyli mamy przeciekający tytanowy cud techniki napędzany silnikami z przyszłości. Ale pozostanie pytanie, po co? Po co ktoś miałby budować tak ekstremalną, tak niewyobrażalnie drogą maszynę? Jaki był jej prawdziwy cel?
Cóż, odpowiedź jest prosta i sprowadza się do dwóch słów. Zimna wojna. S R siedemdziesiąt jeden nie był ani bombowcem, ani myśliwcem. To było coś znacznie bardziej wyrafinowanego. To było ostateczne narzędzie szpiegowskie. Oko na niebie, które miało widzieć absolutnie wszystko i być przy tym kompletnie nietykalne. Żeby tak naprawdę poczuć jego dominację, wystarczy spojrzeć na te liczby. Zwykły samolot pasażerski leci na wysokości, powiedzmy, jedenastu kilometrów, a Blackbird? On latał na pułapie ponad dwudziestu pięciu kilometrów. To jest już praktycznie krawędź kosmosu. Żaden myśliwiec, żadna rakieta z tamtej epoki nie była w stanie go tam dosięgnąć.
Jego zadanie było więc w teorii proste. Wlecieć niezauważonym nad terytorium wroga, zrobić serię zdjęć o tak absurdalnej rozdzielczości, że dało się z nich ponoć odczytać nagłówki gazet na ziemi i zniknąć. Zniknąć, zanim ktokolwiek w ogóle zdążyłby zareagować. Ta kombinacja prędkości i wysokości czyniła z niego prawdziwego ducha, absolutnie nie do przechwycenia. I wiecie, co było jego najlepszym systemem obronnym? Nie żadne flary, nie żadne systemy zakłócające. Jego obroną była czysta, brutalna prędkość. Instrukcja dla pilotów była w swojej prostocie absolutnie genialna. Jeśli na radarze pojawi się jakiekolwiek zagrożenie, odpalona rakieta, cokolwiek, po prostu wciśnij gaz do dechy i odleć.
No właśnie, ta absolutna nietykalność sprawiła, że Blackbird już za życia stał się legendą. Zobaczmy więc, jakie konkretnie dziedzictwo po sobie zostawił i dlaczego jego osiągnięcia do dziś, tyle lat później, wciąż budzą taki podziw.
Weźmy na przykład ten jeden rekord. Lot z Nowego Jorku do Londynu. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku S R siedemdziesiąt jeden pokonał tę trasę w godzinę i pięćdziesiąt cztery minuty, poniżej dwóch godzin. To o całą godzinę szybciej niż słynny naddźwiękowy Concorde. O Boeingu siedemset czterdzieści siedem nawet nie wspominam. To jest po prostu inna liga.
A to jest chyba najważniejsza statystyka ze wszystkich. Przez całe lata swojej służby, podczas tysięcy misji nad najbardziej wrogimi terytoriami na świecie, żaden, ale to absolutnie żaden S R siedemdziesiąt jeden Blackbird nie został strzelony. Odpalono w jego kierunku setki, jeśli nie tysiące rakiet. Bezskutecznie. Zawsze był za szybki. Zawsze był za wysoko.
Ale dziedzictwo Blackbirda to coś więcej niż tylko liczby i rekordy. To cały program, który pchnął do przodu naukę o materiałach, aerodynamikę, projektowanie silników. Wiedza zdobyta przy jego tworzeniu była potem wykorzystywana przez całe dekady, inspirując kolejne pokolenia inżynierów i konstruktorów.
I to wszystko prowadzi nas do ostatniej, myślę, że dość frapującej kwestii. Rekordy Blackbirda, ustanowione niemal pięćdziesiąt lat temu, wciąż nie zostały pobite przez żaden załogowy samolot z silnikiem oddychającym. To rodzi pytanie, co musiałoby się stać, jaka nowa technologia musiałaby powstać, żebyśmy znowu mogli polecieć tak szybko? A może już nigdy tak szybko nie polecimy?